Siema, cześć, piąteczka. Nazywam się Maciej Pęda, mieszkam w Warszawie i moją pasją, a raczej już obsesją, jest sztuka iluzji. Zająłem się już ją 11 lat temu jakoś. 11 lat temu zajął się sztuką iluzji? To ile on ma lat do cholery? 19. Zacząłem bardzo wcześnie. Ćwiczę kiedy się da, gdzie się da i ile się da. Zdarzają się nawet takie sytuacje, że czaruję dla nieznajomych w autobusie.
I sobie jedną kartę. Zapamiętaj.
Ja chcę teraz
Teraz odłóż swoją kartę do środka. Bardzo dobrze. Zapamiętaj, przetasujemy delikatnie. Mam przepowiednię w sobie. Tutaj. <laughs>
Dlaczego to robię? Myślę, że nie da się tego opisać słowami. I dziękuję bardzo. Występował przed wami Maciej Pęda. Nigdy nie sądziłem, że to osiągnie taką skalę. Ćwiczyłem po parę godzin dziennie w pocie czoła i powiem wam szczerze, że chyba się opłacało. Drugą moją pasją jest grafika komputerowa. Jest to fantastyczna sprawa, żeby dać upust swojej wyobraźni poprzez rysowanie i montowanie tego, co mi w duszy gra. A co mi gra? No wiadomo. Dlaczego chciałbym wygrać? Ludzie kojarzą tylko Magika z Discovery, TV4, ewentualnie Copperfielda jeszcze, tak, Copperfielda jeszcze kojarzą. Ja chcę pokazać, że w Polsce też mamy świetnych iluzjonistów, są prowadzone regularne spotkania iluzjonistów, zloty, meetingi, na których można fajne rzeczy, naprawdę fajne rzeczy zobaczyć. I niech cała Polska o tym po prostu wie. A jeśli chodzi o grafikę, no to obecny sprzęt na za wiele mi nie pozwala. Laptop podziała pół godziny i można na nim jajecznicę smażyć. Także jeśli Wam się podobało, wiecie co robić, nie? <laughs> Na razie.